Rozpoczynamy odliczanie. Zbliża się najbardziej szalona i roztańczona noc w roku. Już po raz dziesiąty powitamy w Polsacie Nowy Rok. Tym razem przy dźwiękach największych przebojów z lat osiemdziesiątych. Najlepsi polscy artyści w powalających wykonaniach hitów, które zna każdy. Wystąpią między innymi Beata Kozidrak i Bajm, Ewa Farna, Bednarek, Zbigniew Wodecki, Natalia Szroeder, Enej, Sylwia Grzeszczak, Michał Wiśniewski, Grzegorz Hyży, Phil, Ira, Golec Orkiestra, Wideo, Ewelina Lisowska, Piersi, Blue Cafe, Sarsa, Boys, Piękni i Młodzi. Jako gwiazda wieczoru sam król muzyki tanecznej, wokalista Modern Talking, Thomas Anders. Dziesiąta sylwestrowa moc przebojów. Zapraszają Telewizja Polsat i miasto Katowice. Startujemy o dwudziestej.